Hej, jestem Mati. To jest część druga naszej wycieczki.
No.
Po czarownicy z Rotterdam. Dyszę tylko dlatego, że jest tak gorąco. Gdyż musiałam pokonać schodów. Lol. Okej. Okej. No to widzimy się, kiedy będę na miejscu.
Chodźcie, idziemy.
A teraz pokażę białym. Fuj! Okej, pa.
Ale gdzie ja to? No musiałem polot i ona
Zobaczymy się przy kamiennym zamku. Albo na moście. To się okaże. Pa.
Tędy.
Okej, jesteśmy na końcówce. Są grzybki. To jest rozwaliłem. Okej. Okay. Zrobię cięcie. Zobaczycie tego wszystkiego. Więc... Ale na... A gdzie się tam idzie?
Gdzie?
Tam.
Ty możesz wyjść na skały.
Hmm.
Ja choć będę po wodzie będzie szedł.
Okej. No to chyba zrobię cięcie.
Pomału.
No i będziemy tam.
Pomału.
I będziemy... I zrobię końcówkę tego... Tego... Tego pięk... Nie. A te...
Ja, ja po wodzie.
A czarownica to jest chyba jedyna atrakcja w Ciężkowicach, prawda?
No.
No. No to... No to...
Nie,
Tylko pójdziemy na skały. Pójdziemy tylko na kamienny zamek. No i Ciężkowice zwiedzone. Po prostu. Wszystkie atrakcje Ciężkowic będą zwiedzone. zwiedzone. Więc widzimy się potem na skałkach. Dobra woda. Zabiorę cię, oranżada Helena. Skąd się bierze? Z penisa. Okej, jesteśmy na skalnym miasteczku. Okej. Kinole ma. Normalnie. Jak śmietana. Pan śmietanka go ogląda. To. Mech. Hmm. Okej. To chyba na tyle.
Tyle, tyle.
Zwiedziliśmy Ciężkowice. Bardzo dobrze.
No to czas siedzieliśmy.
Zwiedziliśmy Ciężkowice. Ten odcinek będzie mieć trzy minuty, tak myślę. No, więc trzymajcie się i dajcie lajka. Pa!